Rozmawiać, ale jednocześnie okazuje się, że rozmowa o kampanii prezydenckiej to jest też rozmowa o tym, co dzieje się wokół niej w mediach, które chyba, no, mówiliśmy to już przy poprzednich wyborach nieraz, że maski spadają, ale tak nisko jak spadły w tym roku, to chyba jeszcze sytuacji takiej nie było. Spójrzmy na to, co działo się wczoraj w programie Tomasza Lisa w telewizji, która nie wiem dlaczego cały czas nazywa się publiczną. Znaczy ona tak siebie sama nazywa, że jest publiczną. Zrównoważony dobór gości, Włodzimierz Cimoszewicz, tak jak dom jest publiczny właśnie.
Ona jest publiczną, tak jak dom jest publiczny, tak.
Włodzimierz Cimoszewicz, Janusz Lewandowski i Tomasz Karolak, aktor, który wystąpił ostatnio na wiecu wyborczym Bronisława Komorowskiego. Opowiadali sobie o tym, jaką to wspaniałą kampanię ma urzędujący pan prezydent, a żeby był jeszcze jakiś czarny lud na sali, to w roli czarnego luda została obsadzona nieobecna Kinga Duda, której fałszywego, jak się okazało, tweeta cytował Tomasz Lis, twierdząc, że ponoć wedle Kingi Dudy, wedle tego fałszywego tweeta z fałszywego konta, jak tata zostanie prezydentem, to odda Oscara za Idę Amerykanom.
No to jeśli chodzi o tę ostatnią sprawę, to są tylko dwie możliwości. Albo Tomasz Lis jest kompletnym idiotą, a ja mimo wszystko uważam, że jednak kompletnym idiotą nie jest, albo celowo sięgnął po konto, gdzie przeciętnie inteligentna osoba natychmiast jest w stanie rozpoznać, że to jest konto fałszywe, bo wpisy te takie parodystyczno-kpiarskie, które się tam znajdują, raczej wątpliwości nie pozostawiają. Czyli albo to, albo to. Która możliwość? No jest jeszcze oczywiście możliwość taka, że to jest jakieś połączenie, mieszanka tych dwóch składników. No, w każdym razie ja bym stawiał na to, że to był celowy zabieg.
No czym to powinno skutkować, powiedzmy wprost?
Mało tego, to jest oczywiście tylko moja hipoteza, ale obserwując ten fragment programu, bo tam zdaje się Tomasz Karolak pierwszy o tym tweetie powiedział, ja miałem wrażenie, że to jest całkowicie ustawione. To znaczy Karolak, który jest przecież zawodowym aktorem, był jakiś taki podenerwowany, no nie widzę powodu, żeby miał się w tym programie denerwować. A potem przepraszając w internecie pisał o tym, że uległ manipulacji. Czym to powinno skutkować? No, ja nie mam najmniejszych wątpliwości, że Tomasz Lis powinien zostać przez telewizję publiczną w pierwszej kolejności zawieszony i jego program też powinien zostać zawieszony, a telewizja powinna się bardzo poważnie zastanowić, a właściwie nawet nie powinna się zastanawiać nad przedłużeniem mu kontraktu, bo w tym programie mamy dwie rzeczy, to znaczy po pierwsze mamy ordynarną promocję jednego z kandydatów w telewizji, przypominam, publicznej, nawet nie było już udawania, że tam jest jakaś równowaga gości, i po drugie mamy no albo skandaliczną pomyłkę, która się nadaje na proces w trybie wyborczym, albo jeżeli nie jest to pomyłka, to mamy ordynarne, chamskie oszustwo.
No, manipulacje po prostu, oszustwo i manipulacje. Ale to jest nie koniec telewizyjnych wybryków związanych z kampanią Bronisława Komorowskiego.
A przepraszam, jeszcze jedna rzecz, bo tu się też zwracam, ja to wczoraj już zrobiłem na Twitterze, ale zwracam się tutaj do widzów telewizji Republika.
Mhm.
Jeżeli państwo Jeszcze płacą abonament, to ja bym proponował zaprzestać. Można wyrejestrować odbiornik, a jeżeli ktoś przyjdzie kontrolować, to można mu dać siarczystego kopniaka, żeby zleciał ze schodów, bo nikt poza policją nie ma prawa do państwa do lokalu wchodzić.
Zostańmy przy tematach telewizyjno-wyborczych. Dzisiaj, tak dzisiaj chyba ma się pojawić Bronisław Komorowski w programie człowieka znanego z wypowiedzi rasistowskich oraz z tego, że jego goście wkładają polską flagę w psie odchody, czyli w programie niejakiego Kuby Wojewódzkiego. Nagrano już ten program wcześniej, dzisiaj ma być wyemitowany.
Jakuba Władysława.
Jakuba Władysława, tak. Otóż to. Co ciekawe, kolejność miała być inna. Dzisiaj miał być jakiś tam inny, wcześniej nagrany program, ale jak się okazało po pierwszej turze, że pan prezydent musi być teraz spontaniczny, młodzieżowy, jowowy i w ogóle cool, to w taki nagle tajemniczy sposób się okazało, że ten nagrany wcześniej już program pana Wojewódzkiego zostanie przesunięty, a tu wskoczy program z Bronisławem Komorowskim.
Tak, myśmy na portalu w Polityce opisywali mniej więcej, jak to może wyglądać, bo mieliśmy relację osoby, która była przy nagrywaniu tego programu, tak.
Bo ktoś już puścił farbę.
Mam nadzieję, że tam już śledztwo się toczy, lampa w oczy <laughs> i wykrywają, kto to był. W każdym razie nie wygląda na to, żeby ten występ się udał. Zresztą to mnie specjalnie nie dziwi, dlatego że obsadzanie Bronisława Komorowskiego w roli luzaka przy 52-letnim Jakubie Władysławie, który z takiego natarczywego luzactwa żyje, po prostu udać się nie może. Generalnie rzecz biorąc, bo rzeczywiście jest tak, że Bronisław Komorowski odzyskał trochę inicjatywę po pierwszej turze wyborów. Tutaj nie ma co się oszukiwać, że rzeczywiście poszedł do przodu.
No trudno, żeby się nie obudzić po takim ciosie, jakim była przegrana w pierwszej turze.
Natomiast w szczękę, tak. Natomiast pytanie po pierwsze, na ile mu to jeszcze może pomóc? I po drugie, czy, bo ja miałem takie wrażenie właśnie wczoraj wieczorem, kiedy te wszystkie rzeczy w programie Tomasza Lisa się zdarzyły, czy to nie jest tak, że znowu Bronisław Komorowski robi ten sam błąd, który zrobił w ostatniej fazie kampanii przed pierwszą turą, czyli przegrzanie. Tego jest po prostu, mam wrażenie, za dużo, jest to za natarczywe i za nachalne. Jeżeli ktoś jest wystarczająco odporny i ma mocny żołądek, to niech wejdzie na gazeta.pl albo nie daj Boże już na temat, na przykład portal Tomasza Lisa. Te strony, te portale wyglądają właściwie jak portale wyborcze Bronisława Komorowskiego w tej chwili, więc tego jest tak dużo, że może nastąpić odruch wymiotny. Mam wrażenie, że taki odruch wymiotny spowodował ten wynik w pierwszej turze, jaki był.
No jeszcze dzisiaj informowałem zresztą Państwa i teraz już jest potwierdzenie, spotkanie miało miejsce o 8:30. Bronisław Komorowski, spontaniczny młodzieżowy Bronisław Komorowski, znany miłośnik gier komputerowych, miał się spotkać z projektantami gry Wiedźmin i to właśnie zresztą uczynił. Bardzo niestety żałuję, no właśnie, ja bardzo żałuję, że na przykład elementem tego eventu nie było może, nie wiem, zagranie przez pana prezydenta paru rundek na jakiejś konsolce, prawda?
A nie przebrał się za Wiedźmina. Szkoda.
I ktoś mógłby to też filmować może i pokazać potem to.
Myślę, że gdyby to było przed pierwszą turą, to jeszcze by to było możliwe, bo widać, że po pierwszej turze Ktoś tam wziął trochę Bronisława Komorowskiego w karby i rzeczywiście jakoś tę kampanię lekko uporządkował.
Przed nami druga i ostatnia debata wyborcza kandydatów w czwartek wieczorem, ale wczoraj się pojawił taki znak zapytania, czy Andrzej Duda pojawi się na tej debacie, czy może pojedzie na przykład do hali w Lubinie, żeby wziąć udział w tym spotkaniu, do którego zapraszał i Komorowskiego, i Dudę Paweł Kukiz.
Mówiąc szczerze, to by było moim zdaniem znacznie lepsze posunięcie. Ja uważam, że błędem jest przyjęcie zaproszenia do debaty w TVN.
W TVN-ie?
Tak, dlatego, że po pierwsze, Andrzej Duda, to już wiemy i to też nie ma co owijać w bawełnę, w dwóch debatach pokazał się przeciętnie. Czyli to widocznie nie jest jego najlepsza jego sprawność, ma inne, dużo lepsze, właśnie na przykład występowanie przed ludźmi, bezpośredni kontakt z ludźmi, tak.
Na wiecach wypada dużo lepiej od Bronisława Komorowskiego.
Po drugie, nie miał czasu, żeby się do tej debaty solidnie przygotować, a po tym, co zobaczyliśmy w jego wykonaniu, to nie był najlepszy jego występ, co zobaczyliśmy w niedzielę, to powinien przynajmniej dwa pełne dni poświęcić wyłącznie na przygotowywanie się do tej następnej debaty. Po trzecie, byłby tam w bardzo niekorzystnym dla siebie otoczeniu, niezależnie od tego, kto by tę debatę prowadził, no bo rozumiem, że być może to by była na przykład pani Pochanke i pan Bogdan Rymanowski, którego cenię, uważam, że to jest bardzo dobry dziennikarz, ale otoczenie generalnie byłoby bardzo niekorzystne. I teraz oczywiście niektórzy mówią, no tak, ale to się pojawią oskarżenia, że Andrzej Duda się boi. Trudno. Tutaj trzeba mierzyć, co daje większy zysk, co daje większą stratę. Andrzej Duda się już w debacie z prezydentem Komorowskim pokazał.
Pokazał. Mhm.
Tutaj moim zdaniem nic nie zyska, może tylko stracić. Natomiast tam w Lubinie, tam gdzie proponował debatę Kukiz, czekają prawdziwi ludzie, nie wyselekcjonowana publiczność. Ludzie, z którymi można porozmawiać i to co więcej, wyborcy Kukiza właśnie. Więc gdyby rzeczywiście taka decyzja zapadła sztabu Andrzeja Dudy, to ja bym uważał, że to jest taktycznie dobra decyzja.
A propos przyjaznego i nieprzyjaznego otoczenia telewizyjnego, miałem takie wrażenie, oglądając w niedzielę debatę w telewizji publicznej, że Bronisław Komorowski zdecydowanie czuje się w tym studio bardzo dobrze, jak u siebie, krótko mówiąc.
No nic dziwnego, że się czuł jak u siebie, skoro prezes telewizji Juliusz Bram przywitał go kordialnym cześć, a do Andrzeja Dudy nawet nie podszedł. No to był taki wyraźny sygnał, Bronek, jesteś tutaj u siebie właśnie i my tutaj jesteśmy za tobą. Natomiast muszę powiedzieć, że w tym wszystkim no jednak był pewien jasny punkt, to znaczy uważam, że prowadzenie tej debaty przez Dorotę Gawryluk i Krzysztofa Ziemca było jak najbardziej wzorcowe. Znaczy to pokazało, jak w tym naprawdę bardzo trudnej sytuacji i trudnym otoczeniu można utrzymać wysoki dziennikarski standard i tutaj obojgu gratuluję, zresztą po raz kolejny.
To może tym bardziej nie będzie w takim razie i w TVN-ie w czwartek wypadało jakoś wychylać się ze swoimi własnymi sympatiami politycznymi na tle.
Myślę, że tam nie ma żadnych oporów.
Tak, że już teraz wszystkie rączki na pokład i rączki, nóżki.
Rączki i nóżki.
<laughs> Łukasz Warzecha, publicysta tygodnika W sieci, był gościem Telewizji Republika.
Dziękuję.
Dziękuję Ci za wizytę w naszym studio.